Siemanko widzowie, dzisiaj będziemy sobie nagrywać z e, Steal a Brainrot, a dokładnie widzowie, e, mogliście już zobaczyć, pewnie dalej widzicie, co tam jest, poczekajcie widzę. O, mm, what? Mm, Dobra, ale widzę, mm, bo chciałem wam powiedzieć, że udało mi się zrobić kilka takich mocnych brainrotów. Em, I przepraszam widzowie, że tak długo nie było filmików, po prostu, no, to jakby, jakby to powiedzieć, zapomniałem, że mam kanał na YouTube, no. Jakby po prostu wypadło mi to z głowy, przepraszam widzowie, że mam nagrywać dla was, em, ale tak. Dobra, więc idziemy sobie, idziemy, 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 idziemy. I widzowie, dobra, już nie będę przed wami ukrywać. Widzę, tak to się prezentuje. Tak to się prezentuje, widzowie, no. six seven, six seven. Ukradłem na y, ostatnim admin abuse. Tutaj fajne. Los Cucarachas to się tradenąłem. Akurat y, z takiego Los Tortus. I tej Mieteteira, Bicicleteira, akurat jej nie powiem wam, jak zdobyłem, bo no wtedy to jest m- moja tajemnica, to jest, ale widzę fajnie. Mm, Jak ktoś chce trade za jakieś te, to y, piszcie w komentarzach. Nie wiem, mm, nie wiem widzowie. A w ogóle jest też ten, sorry, że nie nagrywałem na internecie, jest, ale wczoraj nie mogłem grać. Mm, to jest ten Radioactive Spin. Bo- y, Poczekajcie, jeszcze raz. six seven ukradłem. Y, Los Cucarachas się tradenąłem, a to nie powiem wam. Mm, dobra, widzę. I mam czternastego rebirfa, widzowie. Kurde, no zasłaniam taka jedna rzecz, no ale tutaj gdzieś jest napisane, że mam czternastego rebirfa. I mamy też Substance Mina i Gummy Bear. Em, więc tak widzowie, tutaj mam nadzieję, że zostawicie suba i lajka na tym kanale, bo no musimy przebić, musimy przebić barierę trzy tysiące subów. Jak ktoś, jak ktoś chce ze mną e, zagrać, to piszcie e, niki w komentarzach. E, mój nick good jeden smurflol, jakby co. Więc tak widzę. Możecie, no nie wiem, po prostu jak wpiszecie młody P, to też wam zyskać, tylko B, mlody P. cztery, trzy, dwa, no dobra, widzę. No i tak, jak ktoś chce trade'a, szczególnie za to, to ja bym się na przykład za to i za to, ja bym z chęcią się wymienił. I tak, więc, ale na mojej prawie, bo boję się u was. Poza wiem jak od Kretra, bo od Kretra są trochę, no, dużo jest osób, które chcą skamować. No dobra. No i tak widzowie, no i to by było na tyle, więc zostawcie suba i łapeczkę do góry na tym kanale. I tak, więc siema, elo i pa!